Cześć widzowie, witam w kolejnym odcinku. Tak, wiem, dawno mnie nie było. Zrobiłem sobie urlop, takie mini wakacje każdemu z nas się należą. Fajnie było sobie tak odpocząć. I dzisiaj wracam do Was ze specjalnym odcinkiem tej oto właśnie hulajnogi TIBO Prime 3.0. A co to dokładnie za model, jaka bateria, osiągi, dowiecie się w dalszej części odcinka. Dzisiaj jest w planach pojeździć sobie 2 godziny. Pogoda jest taka, no fajna, na delivery jest fajna. Ja powiem Wam szczerze, że czekałem na taką pogodę. Aż się troszkę ochłodzi, zrobi się troszkę chłodniej. Przyjdzie taka już, nazwijmy to, mała jesień. Także od dzisiaj już wracam do pracy, wracamy do regularnego dodawania filmów. I co? Tyle chyba na wstępie ode mnie. No i widzimy się przy jakimś zamówieniu. Mamy pierwsze zamówienie i to jest jakieś chłopskie jadło. Nie miałem jeszcze tego nigdy. I to jest w Auchan, z tego co mi tu pokazuje. Czy tam jest gdzieś jakaś restauracja? Kurde, no nie pamiętam. Trudno, najwyżej będziemy się gubić. Jeszcze się troszkę rozpadało. W sumie na plus, lepsze zarobki są, nie? Jak pada deszcz.
Chodź, Artur!
No właśnie, Artur, chodź. Chyba tym wejściem sobie wejdziemy. Mam nadzieję, że to będzie dobry pomysł. Jest to jakaś mapa? Albo coś takiego? Dobra, wiem. To musi być tutaj. Spinx. Dzień dobry. Dobrze trafiłem, Glovo?
Tak?
0,33.
No to dobrze.
Okej, dziękuję. Dobra, mamy to. 1,2 km, ulica Jeziorna, czyli tutaj po drugiej stronie, tak? Za Auchan, dokładnie, tam musimy jechać. Powiem wam szczerze, że ta hulajnoga naprawdę daje sobie radę. Mimo tego, że mamy tutaj tylko jeden silnik, szukamy bloku 9B. Gdzie on będzie? Tutaj? Czy dalej? Tu jest 7. Tutaj pewnie będzie dziewiątka. Tak myślę. Dobrze trafiłem? Jest dziewiątka. Czyli to będzie tamten blok przed nami. Tutaj pewnie będzie 9A. Tak jest. I nasz blok to jest tutaj. Okej, dobra, trafiliśmy, widzowie. Wybaczcie, dawno nie jeździłem i troszkę z rytmu wypadłem. Chyba tutaj, nie? No co jest? No nie gadaj, że mnie to przerośnie. O, do 3 razy sztuka. Dzień dobry, Glovo.
Drzwi są otwarte.
Jezus.
Drzwi są otwarte.
Dobra, zostawię tu na chwilę, chyba nikomu nie będzie przeszkadzać, nie? Nie, ale te drzwi to zamknij. Nie po to wstawiałem hulajnogę, żeby zostawić drzwi otwarte, nie? Gdzieś tutaj? Numerki. Dalej. Jeszcze wyżej.
Dzień dobry. Proszę bardzo. Do widzenia. Ale wracam windą, pierdzielę. Zmachałem się. <laughs> 6,70 wpadło. Nie ukradli? A. Sam siebie zablokowałem. Ale jestem mądry. Okej, jedna za nami. Czekamy na kolejne. Coraz mocniej zaczyna padać. No ale co tam, z cukru nie jestem. Chciałbym Wam przedstawić nową hulajnogę elektryczną, którą dostałem od sklepu mobiway.pl. Hulajnoga TIBO Prime 3.0. Mamy tutaj baterię 19,5 A i silnik 600 W o mocy szczytowej 1350 W. Powiem Wam szczerze, pojeździłem troszkę już tą hulajnogą i naprawdę jestem zadowolony. Mamy super amortyzację z przodu i z tyłu, więc jazda po jakichś nierównościach, dziurach, wybojach jest praktycznie nieodczuwalna i bardzo komfortowa. Hulajnoga posiada regulowaną kierownicę, można sobie ją dostosować pod siebie. Oczywiście również możemy złożyć tutaj. O, w ten sposób. Z tej strony niestety nie złożę, bo mam tutaj zamontowany uchwyt na telefon. No i niestety jest to niemożliwe, ale kierownica składa się tak właśnie z dwóch stron, dzięki czemu zajmuje naprawdę bardzo mało miejsca. Hulajnoga jest oczywiście wodoodporna, także można nią bez konsekwencji jeździć w deszczu. Posiada pełne oświetlenie. Tutaj mamy światła pozycyjne. Niestety w ciągu dnia na kamerze ciężko będzie Wam to pokazać. Są również światła stopu. Gdy hamujemy, no to z tyłu fajnie światełka nam migają, także jesteśmy bardzo dobrze widoczni. Tutaj mamy światła długie. Uwierzcie mi, że ta lampka jest bardzo mocna. W nocy oświetla naprawdę całą drogę, wszystko widać. Posiada również klakson. Mamy tutaj hamulce bębnowe, przód i tył. Zasięg tej hulajnogi to jest 60 km. Fajny wyświetlacz, który jest umiejscowiony w centralnej części kierownicy. Odpalamy ją za pomocą czujnika NFC. Wystarczy przytrzymać ten guzik zasilania. Wyświetli nam się wtedy tutaj ikonka na wyświetlaczu. Przykładamy czujnik. Hulajnoga włączona. Trzy tryby jazdy, pierwszy, drugi, trzeci. W ten sposób możemy ją złożyć, ściągamy zabezpieczenie. Tak. Jeszcze jak złożymy w niej kierownicę, zniżymy ją całkiem, no to uwierzcie mi, że transport tej hulajnogi jest naprawdę bardzo prosty, zajmuje ona bardzo mało miejsca w samochodzie, czy to w pociągu i rozkładamy ją w ten sam sposób. O, dokładnie tak. Jeśli ktoś jest z Was zainteresowany kupnem tej hulajnogi, no to w opisie macie link. I jeśli kupicie ją teraz, no to dostaniecie pompkę elektryczną gratis. Także uwierzcie mi, taka pompka elektryczna naprawdę bardzo się przyda. Sam posiadam pompkę elektryczną i bardzo fajna sprawa, naprawdę. No dobra, omówiliśmy hulajnogę, link do niej znajdziecie w opisie. Koniec gadania, widzimy się przy zamówieniu. Idę się schować przed tym deszczem tutaj. Tutaj sobie poczekamy. No już ta pora. Trzeba się przyzwyczaić do tego, że pada deszcz. No ale to trzeba się zaopatrzyć w jakieś wodoodporne ciuchy. No bo idzie jesień i wypadałoby się troszkę zaopatrzyć w lepszy ubiór na te dni, bo rok temu jeździłem w kurteczce takiej cieniutkiej i strasznie marzłem. W tym roku chciałbym być do tego lepiej przygotowany. No ale hulajnoga, naprawdę godna polecenia. Obecnie jest ona chyba przeceniona. Ta hulajnoga kosztuje obecnie 3600 zł. I jeśli kupicie ją teraz, to dostaniecie do niej pompkę elektryczną gratis. Także kurde, fajna sprawa. W pół godziny zarobiłem 6,70. Fajnie, co? O, w końcu.
Ile to jest kilometrów? Dużo. Na pewno dużo. Tutaj Dębogórze prawie. O kurde, mamy teraz naprawdę wycieczkę. To sprawdzimy, jak sobie poradzi na większym dystansie. No bo to chyba będzie ze 6 kilometrów, jak nie lepiej. Lista produktów. Dobra, nie ma tego dużo, na szczęście. Cześć.
Cześć, Romek.
Siema. Dzień dobry, to jest gotowe? To jest moje, 88. Dziękuję. Ale nie mam zamiaru teraz jej oszczędzać po drodze. Jest ustawiona na najwyższym biegu i lecimy całą drogę tak. O kurde. Takie niespodzianki tu są. <laughs> Na tej ścieżce, zobaczcie. Jakby tak rozpędzony w to wjechał, to by mogło wyhamować nieźle. Takie 30 na godzinę w zupełności wystarcza, wiecie? Bo to wtedy ani przypału z policją nie ma, no bo jednak nie powinniśmy zapierdzielać 40 czy tam 50 po ścieżce rowerowej. Taka jest moja opinia. A tutaj co jest? Pierdziele. Nie no kurde, naprawdę bardzo przyjemnie mi się jeździ. W ogóle dużą wygodą dla mnie jest to, że ta hulajnoga ma tutaj gaz, widzicie? Taką manetkę ma fajną. Nie tak jak w tamtych poprzednich, że tutaj palcem. O, tutaj dajmy jej fulla, zobaczymy, ile się rozpędzę. No 35 na godzinę. Wiecie, ja też swoje ważę. To też dużo robi. Ja mam ponad 100 kg wagi. To myślę, że tak jak ktoś by 70 kg taką hulajnogą jechał, to by na spokojnie sobie 4 dyszki na nie wyciągnął, nie? A to jakieś pasowanie na ucznia było. Ja myślę, co tu tyle dzieciaków ze szkoły wraca. Ja pamiętam swoje pasowanie na ucznia. Tyle lat temu to było. Także widzowie, pochwalcie się w komentarzu, ile lat temu mieliście pasowanie na ucznia. <laughs> Jestem ciekaw, jak starych widzów mam. Kurde, ile tu jest manewrowania. <laughs> Ja pierdzielę. Jeździć tutaj to naprawdę trzeba się nauczyć manewrować. Nikt mnie tu nie potrąci? Na szczęście nasze miejsca docelowe już widać na mapie. Nie rozpędzam się tak, bo nie chcę mieć problemu z policją. Tutaj u nas na terenie Trójmiasta, widzowie, bardzo policja teraz zwraca uwagę na hulajnogi, na rowery. I tutaj mam znajomych, którzy też jeżdżą na Glovo. To jeden znajomy już kilka razy został złapany przez policję na hulajnodze. Raz dostał mandat 300 zł. Wolałbym te 300 zł wydać, nie wiem, na coś dla małej, jakieś ciuszki jej kupić, niż dawać policji zarobić. Także jeśli ktoś lubi ekstremalną jazdę, no to u mnie tego już nie doświadczycie, widzowie. Ja teraz będę jeździł, no starał się jeździć w miarę spokojnie, żeby nie robić sobie problemów. O, ogólnie się pogoda zrobiła. Słoneczko wyszło. Wow, wow, wow. Ciekawe, ile zamówień dzisiaj zrobimy. O, o wilku mowa. Gonimy ich. <laughs> Gadam o policji i oni zawsze zza rogu wyjeżdżają. W poprzednim filmie było to samo na początku, jak gadałem o policji. Nawet na mnie uwagi nie zwrócili. Dobra, nasz budynek to będzie któryś z tych tutaj. Ale jak tutaj się wjeżdża? Czekajcie, muszę to rozkminić. Tam widzę, że ktoś wchodzi furtkami. Też się tędy wbijam, a co? Wbijamy się jak do siebie. O Jezu, ale mnie tu wytrzepie. O jeny. Chyba trafiłem. Chyba tak. Dzień dobry. Do pana?
No, po piątkę.
Tak, tak. O, i przepraszam za problem. Proszę bardzo. Do widzenia. 11:15. Ale się zrobił wieczór, zobaczcie. Świeci słoneczko. Się rozchmurzyło. No ale swoje zmokłem dzisiaj, nie? Została nam jeszcze niecała godzina bloku czasowego. No nie zanosi się na fajne zarobki. I przyjechałem sobie do parku. Dwa zamówienia, ale lipa, co? Kurde, no tak szczerze wam powiem, że myślałem, jak teraz ta pogoda się tak pogorszyła, przyszedł rok szkolny, to będzie więcej roboty, więcej zamówień. No ale to wszystko przyjdzie z czasem. Im bliżej jesieni, tym więcej roboty będzie, widzowie. Dzisiaj tak rozpoznawczo sobie pojeździliśmy. Pierwsze szlaki z nową hulajnogą. I powiem wam, że jestem zadowolony z tej hulajnogi, daję radę. Super komfortowo się nią jeździ. Naprawdę, jeśli szukacie jakiejś hulajnogi, żeby dojeżdżać do pracy, czy podjechać do sklepu, po prostu z punktu A do punktu B, no to naprawdę, widzowie, mogę wam z czystym sumieniem ją polecić. Jest zamówienie. KFC. Dobrze, fajnie, cieszy mnie to bardzo. Na pampersy będziemy mieli zarobione, jak zrobimy to zamówienie. Teraz wypadałoby przejść na drugą stronę, no bo tutaj bym jechał pod prąd. Z moich obserwacji to dużo tutaj rowerzystów ma to po prostu gdzieś i jeżdżą sobie tędy pod prąd. No ale ja nie jestem jak wszyscy. Jedziemy przejść na drugą stronę i tutaj macie pierwszy przykład. Ogólnie, widzowie, dzisiaj naprawdę jestem w nie najlepszym humorze. A czemu? No to dowiecie się na końcu odcinka. Wszystko wam wyjaśnię, co się stało, jaką dzisiaj miałem nieprzyjemną sytuację, która naprawdę, no, zniszczyła mnie trochę dzisiaj emocjonalnie. Oglądajcie film do końca, a na końcu wam wszystko opowiem, co się stało. Tu możemy się troszkę bujnąć.
No do 38 na godzinę udało się rozpędzić. No całkiem fajny wynik, naprawdę. Uwierzcie mi, że tyle w zupełności wystarczy. Po co jakieś tam hulajnogi, które zapierdzielają 50 i powyżej. Dla mnie to jest po prostu śmierć w oczach. Powinny być wszystkie hulajnogi ograniczone tak maks do 35 i więcej, żeby nie dały rady jechać. Po prostu dla bezpieczeństwa wszystkich. Na takiej hulajnodze jest naprawdę bardzo łatwo o wypadek i ja jestem takiego zdania, no, że powinny one po prostu być ograniczone. Nie mówię tam do 25, no bo 25 na godzinę, no to wiecie, żadna frajda. Ale takie 35, koło 40 w zupełności wystarczy. Jezu, co tutaj jest? A, bo jest ten zestaw Bambi, nie? W maku. Jo pierdziele, jaka kolejka. A tu ile ludzi? <laughs> Okej. Udało się dojechać. Wszystko tak? Dzięki. Ale tam się teraz pewnie czeka na to zamówienie. Wow. Zestaw Bambi wszedł za mocno. Kurde, dobrze, że mi żadne zamówienie z Maka dzisiaj nie wpadło. Bo widzieliście sami, jaka tam była kolejka. Chyba z 5 kurierów Glovo. Do tego McDrive cały zawalony. Jezu, jakie to jest... O kurde. Wysokie. Wypadłbym z drogi. I to jest tutaj.
Siódemkę?
No i pod trójkę. Mhm. Dzień dobry. Oj. I proszę bardzo. Do widzenia. Dobra. Mamy to. Ciekawe, czy coś wleci. Oby nie McDonald's. Nie chcę tam iść w tą kolejkę. 7,75. Za to wpadło. 25,60. Stało nam 16 minut. Proszę, żeby nic z Maka nie wpadło. Jedziemy dalej. Patrzcie na ten kolor nieba przede mną. Piękny, nie? O, tutaj jak ładnie to widać. Po takim ponurym dniu zobaczyć coś takiego. Piękna sprawa. A jedziemy tutaj sobie na tą ławkę. Jezu, jak tą jesień już widać. Widzicie to? Wszędzie liście spadają. O. Ja pierdzielę. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Jesień. <laughs> Jeszcze niedawno było lato, lipiec, a tu już kurde mamy połowę września. Zaraz robi się już totalnie zimno. W sumie ja się cieszę, bo ja będę miał co robić. Będzie dużo pracy na pewno na delivery. No ale większość z was to pewnie smutna jest z tego powodu, nie? Że skończyło się lato. No i niestety.
Nic więcej już chyba nie wpadnie. Zarobiliśmy 25,60, ale ja się zbieram. Włączymy światła. Zobaczcie swoją drogą, oświetlenie ma ta hulajnoga. Bardzo ładne. Zobaczcie, jak fajnie mruga, jak hamujemy. I te przednie światło to jest naprawdę konkretne. Jedziemy. Fajnie się jeździło. Naprawdę. Pierwszy dzień na tej hulajnodze uważam, że no jest ona godna polecenia. O, będzie znowu padać. Ciemne chmury się zbierają. Także to była dobra decyzja, żeby wycofać się już do domu. Bloki czasowe się skończyły. Jazda testowa zrobiona. Mogłem Wam przedstawić TIBO Prime 3.0. Według mnie naprawdę bardzo fajna hulajnoga. No i dotarliśmy, widzowie, do końca odcinka. Chciałem Wam jeszcze pokazać, jak hulajnoga prezentuje się nocą. Jest naprawdę no, bardzo widoczna. Ciężko byłoby nas nie zauważyć. Zobaczcie. Pięknie się świeci, nie ma tego też przesadnie dużo. Fajny sprzęt, naprawdę. Jestem, kurde, mega zaskoczony tym, co ta hulajnoga oferuje. Przejechałem dzisiaj, no, 22 km. Jeśli szukacie naprawdę fajnej hulajnogi w korzystnej cenie, którą dojedziecie sobie do pracy, do szkoły, link do niej oczywiście znajdziecie w opisie. No i pewnie jeszcze nie raz zobaczycie ją w moich filmach, jak radzi sobie na delivery, ale po pierwszej jeździe uważam, że jest naprawdę komfortowa hulajnoga. Jest przede wszystkim bezpieczna, nie rozpędza się ona do 50 km na godzinę, czyli ci, którzy szukają jakichś tam ekstremalnych wrażeń z jazdy, no to nie jest hulajnoga dla was, to jest hulajnoga dla ludzi, którzy cenią sobie komfort, chcą sobie bezpiecznie dojechać z punktu A do punktu B, pocieszyć się z jazdy, bo naprawdę jazda nią to jest czysta przyjemność. My jeździliśmy dzisiaj 2 godziny, zarobiłem 25,60, więc nawet nie chcę tego komentować, to wychodzi jakieś 12,50, no 12,50, 12... Sorry, byłem słaby z matmy, mózg mi dzisiaj nie funkcjonuje, ale to wszystko przez to, że straciłem dzisiaj moją stronę na Facebooku, którą naprawdę sumiennie od prawie roku czasu budowałem. Jakiś haker po prostu włamał mi się na konto, przejął mi stronę, nie wiem jakim cudem w ogóle to się stało. Z tego co wiem, to dopisali się do mojego portfolio firmy, przejęli w ogóle moją stronę, skasowali mnie jako administratora, no i na drugi dzień straciłem dostęp do strony. Także ja walczę o to, aby ją odzyskać, ale czy to się uda, to nie mam pojęcia. Powiem Wam szczerze, że kontakt z supportem Facebooka to jest naprawdę dramat. Naprawdę to jest dramat. Ci, którzy przechodzili przez kontakt z supportem z Facebooka, to pewnie doskonale teraz mnie rozumieją, a ci, którzy jeszcze nie mieli z tym styczności, no to naprawdę róbcie wszystko, abyście nie musieli pisać do Facebooka, bo kontakt z nimi to jest dramat. Naprawdę tak wielka firma nie potrafi rozwiązać takiego problemu jak kontakt użytkownika z supportem, żeby normalnie można było się z nimi skontaktować, no bo zobaczcie, ja zostałem wyrzucony z mojej własnej strony, którą ja sam założyłem. To teraz według mnie, co to by był za problem dla nich w Facebooku, tym bardziej, że ja weryfikowałem Ja weryfikowałem swoją tożsamość, bo miałem tam monetyzację, czyli miałem podatki, musiałem te, wiecie, wszystkie, no te wszystko, co było potrzebne do tego, żeby podatki odprowadzać, jakieś tam numery, coś tam, coś tam, to pamiętam, że z Urzędu Skarbowego wszystko musiałem załatwiać. Wysyłałem im swój dowód osobisty, skan dowodu, żeby mogli mnie zatwierdzić, także powiedzcie mi, jaki byłby dla nich problem, gdyby oni się ze mną skontaktowali, jak chociaż mi odpowiedzieli, żeby przywrócić mi dostęp do strony, tak? Oni przecież mają w informacjach, kto założył stronę, kto był administratorem. To mnie najbardziej rozwala, że tak prostej rzeczy nie potrafią ogarnąć. No i w ogóle mnie rozwala to, jak ktoś, jakaś firma może sobie tak o wejść do nas na Facebooka, przejąć nam stronę, nas wyrzucić jako administratora i po prostu mają se stronkę tako. Myślę, że to by było tyle ode mnie. Ja już wracam do domu i oczywiście będę dalej działał w kwestii odzyskiwania tej strony. Wam dziękuję za oglądanie, dziękuję tym wszystkim, którzy mi pomogli, którzy chcą mi pomóc. A ode mnie to tyle, widzowie. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć.